Japońskie teleturnieje od lat budzą zdumienie i zachwyt widzów na całym świecie. Kreatywność ich twórców nie zna granic, a uczestnicy często muszą mierzyć się z ekstremalnymi wyzwaniami, które balansują na granicy absurdu. Niektóre formaty stały się kultowe, inne wzbudziły kontrowersje, przekraczając granice dobrego smaku i bezpieczeństwa. Susunu Denpa Shonen to program reality show, który był emitowany na kanale Nippon TV od 11 stycznia 1998 roku do 29 września 2002 roku. Tytuł można przetłumaczyć jako Nie idź dalej, szalona młodzież, przy czym Denpa dosłownie oznacza fale radiowe, ale w języku potocznym odnosi się do osób uznawanych za ekscentryczne lub niestabilne psychicznie. Program był znany z poddawania uczestników, często początkujących komików, ekstremalnym i nietypowym wyzwaniom, które testowały ich fizyczną i psychiczną wytrzymałość. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych segmentów było Denpa Shonen Teki Kensho Seikatsu, nagrodowe życie Denpa Shonen, w którym wziął udział Tomoaki Hamatsu, znany jako Nasubi, ze względu na swoją podłużną twarz przypominającą bakłażana. W tym eksperymencie Nasubi został zamknięty nago w małym mieszkaniu, bez dostępu do świata zewnętrznego i musiał przetrwać, zdobywając jedzenie i inne przedmioty wyłącznie poprzez wygrywanie konkursów wysyłkowych. Jego celem było uzbieranie nagród o wartości 1 miliona jenów, około 8 tysięcy dolarów. Eksperyment trwał 335 dni, podczas których Nasubi cierpiał na skrajną izolację, niedożywienie i ogromny stres psychiczny. Nie wiedział, że jego zmagania były transmitowane na żywo do milionów widzów, a jego nagość była cenzurowana przez animowanego bakłażana. Innym znanym wyzwaniem był Denpa Shonen Teki Afrika Europa Tairiku Odan Hitchhike no Tabi. Autostopem przez Afrykę i Europę z Denpa Shonen, w którym uczestnicy mieli przejechać z przylądka Dobrej Nadziei w południowej Afryce na przylądek północny w Norwegii, nie wydając własnych pieniędzy. Podróżnicy napotykali liczne trudności, w tym głód, odwodnienie i ekstremalne warunki pogodowe. W pewnym momencie jeden z uczestników zasłabł na Saharze i musiał zostać hospitalizowany. Metody stosowane w programie, obejmujące sadystyczne wyzwania i zmiany zasad przez producentów, gdy uczestnicy radzili sobie zbyt dobrze, wzbudziły liczne kontrowersje. AK Bingo to program rozrywkowy, który był emitowany od 1 października 2008 roku do 24 września 2019 roku z udziałem grupy idolek AKB48 oraz jej siostrzanych zespołów.
Program był znany z nietypowych i często ekstremalnych segmentów obejmujących quizy, gry, sport oraz wiadomości związane z zespołem. Jednym z najbardziej znanych segmentów było Shoujiki Shugi, szczere szachy, w którym członkinie rywalizowały w grze przypominającej szachy, ale z dodatkowym elementem. Musiały szczerze odpowiadać na osobiste i często krępujące pytania, inaczej ryzykowały, że ich kłamstwo zostanie wykryte przez wykrywacz kłamstw. Innym kultowym segmentem był Mukaburi Dodgeball, w którym uczestniczki grały w zbijaka, ale za trafienie piłką groziły im niespodziewane i często absurdalne kary, takie jak jedzenie dziwnych potraw lub poddanie się komicznym karom. Te nieprzewidywalne i odważne segmenty przyczyniły się do reputacji programu jako show przekraczającego granice i dostarczającego widzom wyjątkowej mieszanki humoru oraz niespodzianek. W trakcie emisji AK Bingo kilkukrotnie zmieniało prowadzących. Początkowo gospodarzem było komediowe duo Bad Boys w składzie Kiyoto Omizo i Masaki Sata, którzy prowadzili program od początku do czerwca 2016 roku. Następnie ich miejsce zajęli Daisuke Muramoto i Paradise Nakagawa z duetu Woman Rush Hour, prowadząc show aż do jego zakończenia w 2019 roku. Format i treści programu były na tyle popularne, że doczekały się adaptacji dla innych grup idolek, na przykład zespoły Nogizaka 46, Keyakizaka 46 i Hinatazaka 46 miały swoje własne wersje programu, zatytułowane odpowiednio Nogi Bingo, Keya Bingo oraz Hina Bingo. Wszystkie te show miały podobną formułę, prezentując członkinie zespołów w zabawnych i nieprzewidywalnych sytuacjach. Takeshi's Castle to legendarny teleturniej, który w latach 80. zdefiniował absurd i chaos w telewizji, rzucając setki entuzjastycznych, choć często nieporadnych, uczestników na pastwę ekstremalnie niebezpiecznych torów przeszkód. Celem było zdobycie zamku tytułowego władcy, granego przez komika Beat Takeshiego. Emitowany w latach 1986-1990 pod oryginalnym tytułem Fun, Takeshi Joe, Burza, Zamek Takeshiego, program zdobył globalny kultowy status dzięki połączeniu slapstickowego humoru, wytrzymałości fizycznej i totalnej nieprzewidywalności. Każdy odcinek pokazywał falę uczestników zmagających się z surrealistycznymi wyzwaniami, takimi jak most zagłady, wąska kładka, na której unikano wahadłowych młotów i gigantycznych toczących się kul, czy śliskie schody, czyli wspinaczka po nasmarowanej smarem pochylni, utrudniana przez strażników rzucających piankowe głazy.
Inne pamiętne przeszkody to labirynt z plastrów miodu, dezorientująca sieć przesuwanych drzwi oraz jezioro Zigzag, czyli sprint po chybotliwych platformach na wodzie, podczas którego uczestnicy byli ostrzeliwani wodnymi pociskami z armatek. Tylko nielicznym udało się dotrzeć do finału. Bitwy na kulki z farby przeciwko elitarnej Czarnej Gwardii Takeshiego, by zdobyć flagę zamku. Przesadzona scenografia, fosy wypełnione neonową mazią, mechaniczne pułapki, podkręcała komediową przemoc, a uczestnicy regularnie lądowali w błotnistych dołach lub byli wystrzeliwani w powietrze za pomocą trampolin. Mimo brutalnej reputacji ton programu pozostawał lekki, z przerysowanymi efektami dźwiękowymi i ironicznie kamiennym komentarzem Beat Takeshiego, który często obserwował chaos, leżąc na leżaku lub drwiąco doglądając masakry. Zagaman to program telewizyjny z lat 80., znany z ekstremalnych wyzwań wytrzymałościowych. Tytuł Zagaman można przetłumaczyć jako wytrzymałość, co doskonale oddaje charakter programu, który skupiał się na testowaniu zdolności uczestników do znoszenia różnorodnych fizycznych i psychicznych prób. W programie brali udział głównie studenci uniwersyteccy, na przykład z Uniwersytetu Keio, rywalizując w morderczych zadaniach, które przekraczały granice ludzkiej wytrzymałości. Wśród wyzwań znajdowało się m.in. zakopywanie w piasku po samą szyję, przebywanie w ekstremalnych temperaturach czy kontakt z różnymi zwierzętami. Zwycięzcą zostawał ten, kto najdłużej wytrzymał bez rezygnacji. Choć Zagaman nie cieszył się wielką popularnością w Japonii, zdobył międzynarodowy rozgłos, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii. Program pojawił się w brytyjskich produkcjach telewizyjnych, takich jak Clive James on Television i Tarrant on TV pod nazwą Endurance. Były to programy analizujące telewizję z całego świata w humorystyczny sposób, a ekstremalny charakter Zagaman sprawił, że stał się ich wyróżniającym się elementem. Popularność programu doprowadziła do stworzenia brytyjskiej wersji zatytułowanej Endurance UK, emitowanej w latach 1997-1998. Wersja ta, prowadzona przez Paula Rossa, nie była jednak tak ekstremalna jak oryginał i nie odniosła większego sukcesu. Zagaman zdobył także miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa jako najbardziej ekstremalny teleturniej. Dero to teleturniej emitowany na antenie Nippon TV od 19 grudnia 2009 roku do 9 marca 2011 roku. Jego pełny tytuł brzmiał Misitsu Nazotoki Variety Dashutsu Game Dero, co można przetłumaczyć jako Rozwiąż zagadkę za zamkniętymi drzwiami, teleturniej ucieczkowy Dero.
Program zyskał rozgłos dzięki intensywnym i często ekstremalnym wyzwaniom, które sprawdzały zarówno zdolności intelektualne, jak i fizyczną wytrzymałość uczestników. W każdym odcinku drużyny składające się z celebrytów lub zwykłych uczestników były zamykane w starannie zaprojektowanych pokojach, z których musiały się wydostać, rozwiązując zagadki, łamigłówki lub wykonując zadania zręcznościowe. Celem było otwarcie drzwi i uniknięcie grożącego niebezpieczeństwa, które choć było inscenizowane i nigdy nie stanowiło realnego zagrożenia, to dzięki intensywnej atmosferze i presji czasu dostarczało autentycznych emocji. Wśród najbardziej zapadających w pamięć pokoi znajdował się pokój z belkami, w którym uczestnicy stali na wąskich belkach zawieszonych nad rzekomo bezdenną przepaścią, starając się rozwiązać zagadki wizualne, zanim belki stopniowo się schowały, grożąc upadkiem w otchłań. Pokój z piaskiem, w którym zawodnicy znajdowali się w komorze powoli wypełniającej się piaskiem i musieli rozwiązać zagadki oraz odblokować mechanizmy, zanim zostali całkowicie zasypani. Pokój z sufitem, w którym sufit stopniowo się obniżał, grożąc zmiażdżeniem uczestników, jeśli nie zdołali rozwiązać serii połączonych zagadek zatrzymujących jego ruch. Pokój ze ścianą, gdzie gracze byli przykuci do ściany przesuwającej się w ich stronę i musieli odpowiadać poprawnie na pytania porównawcze, aby zdobyć klucze i uwolnić się, zanim zostali spłaszczeni. Pokój z wodą, który stopniowo się napełniał, zmuszając uczestników do rozwiązania zagadek, by zatrzymać wodę i uniknąć utonięcia, oraz pokój z zamrażającym gazem, gdzie gracze byli narażeni na mroźne podmuchy dwutlenku węgla, jeśli nie udało im się poprawnie dopasować przedmiotów, a jedynym sposobem na wyłączenie mechanizmu było rozwiązanie serii łamigłówek. Gospodarzem programu był Ryota Yamasato, członek komediowego duetu Nankai Candies, który wcielał się w postać menadżera, tajemniczego obserwatora czuwającego nad przebiegiem gry i wchodzącego w interakcję z uczestnikami, co dodatkowo potęgowało enigmatyczną atmosferę programu. Mimo swojej popularności Dero zakończyło emisję w marcu 2011 roku i zostało zastąpione przez Tore, które kontynuowało tradycję wymagających wyzwań ucieczkowych, lecz w zmodyfikowanej formule i z nowymi zadaniami. Candy or Not Candy to absurdalnie zwariowany element japońskich programów rozrywkowych, który doskonale oddaje szaloną kreatywność tamtejszej telewizji. Najczęściej pojawiał się w kultowym show Downtown no Gaki no Tsukai ya Arahende. Koncept wydaje się prosty. Uczestnicy muszą odgadnąć, czy prezentowane im przedmioty to jadalne słodycze, czy podróbki udające zwykłe przedmioty.
W praktyce jednak wszystko przeradza się w chaos, bo zarówno słodycze, jak i oszustwa wyglądają identycznie. Na przykład kolorowy cukierek w kształcie lizaka może być tak naprawdę wypolerowaną płytką ceramiczną, a gumowa kaczuszka misterną rzeźbą z lukru. Gracze, by rozstrzygnąć dylemat, wąchają, dotykają, a nawet gryzą przedmioty, co prowadzi do ekstremalnych reakcji. Od wymiotów po zachwyty. Gdy ktoś się pomyli, czeka go kara. Polewanie lepkim szlamem, zakładanie absurdalnych strojów lub inne upokorzenia, które rozśmieszają widownię. Cały fenomen opiera się na niewiarygodnym kunszcie twórców. Z jednej strony cukiernicy godzinami przygotowują hiperrealistyczne słodycze, z drugiej scenografowie przerabiają zwykłe przedmioty, jak gwoździe czy szczotki, na słodkie podróbki, malując je neonowymi barwami. Ten miks sztuki kulinarnej i komediowego slapsticku podbił internet, ale krytycy zarzucali programowi, że przekroczył granice, gdy wprowadzono na przykład cukrowe imitacje surowego mięsa lub krwawiących plastrów, które zawodnicy musieli lizać. Mimo kontrowersji, Candy or Not Candy zapisał się w historii jako kwintesencja japońskiej rozrywki, gdzie niewinne pytanie cukier czy nie staje się pretekstem do surrealistycznego show pełnego śmiechu, niespodzianek i słodko-gorzkiego szaleństwa. Brainwall to szaleńczo chaotyczna i fizycznie wymagająca konkurencja, która stała się ikoną dzięki występom w japońskim teleturnieju Takeshi's Castle, a później zdobyła globalną popularność przez zdubbingowaną parodię Most Extreme Elimination Challenge. Założenie jest pozornie proste, ale absurdalnie trudne. Uczestnicy stoją na wąskiej platformie, podczas gdy ogromna, pokryta pianką ściana z geometrycznymi wycięciami sunie w ich kierunku z dużą prędkością. Ich zadanie polega na wykręceniu ciała w kształt pasujący do otworów, na przykład z rozłożonymi ramionami jak gwiazda, rozszczepionymi nogami w rozkroku lub tułowiem skręconym w niemożliwe pozycje, zanim ściana uderzy w nich z impetem. Niepowodzenie w odwzorowaniu sylwetki kończy się spektakularnym wrzuceniem do mętnego basenu z wodą, często w towarzystwie przesadzonych efektów dźwiękowych i głośnego śmiechu prowadzących. Gra narasta stopniowo, wprowadzając w kolejnych rundach mniejsze i bardziej skomplikowane kształty, zygzaki, asymetryczne szczeliny czy nawet wielopoziomowe otwory, zmuszając zawodników do skulenia się, podskoków w powietrzu lub desperackich akrobacji, by uniknąć upokorzenia.
To, co czyni Human Tetris kwintesencją japońskich przesadzonych teleturniejów, to połączenie slapstickowego humoru i fizycznego ryzyka. Uczestnicy, często ubrani w jaskrawe, obcisłe kombinezony, wymachują kończynami w komiczny sposób, próbując dostosować się do nieubłaganego pośpiechu ściany. Efektem są momenty czystego absurdu. Nogi i ręce trzepoczące jak u wystraszonego ptaka, twarze wgniecione w piankę, czy ciała zawieszone w połowie otworu, zanim stoczą się do wody. Nieprzewidywalność gry dodaje jej uroku. Niektóre ściany mają zapadnie lub dodatkowe przeszkody, inne przyspieszają bez ostrzeżenia, przekształcając pozorny test zręczności w spektakl ludzkiej bezradności. Koncept okazał się tak kultowy, że zainspirował międzynarodowe adaptacje, jak brytyjski Hole in the Wall, gdzie podobnym upokorzeniom poddawano celebrytów, a nawet gry wideo. Slippery Stairs to jedna z najbardziej ikonicznych i absurdalnych konkurencji z teleturnieju Takeshi's Castle. Segment śliskich schodów polega na tym, że uczestnicy próbują wspiąć się na strome, często ponad 9-metrowe schody, pokryte grubą warstwą śliskiego mydła, oleju lub galaretowatej mazi, zamieniając każdy stopień w niebezpieczny test równowagi. Wspinaczka zamienia się w koszmar, gdyż zawodnicy są atakowani przez wirujące drągi, które z ogromną siłą spychają ich w dół. Boczne armatki wodne oraz członków ekipy przebranych za samurajów lub gigantyczne lalki wymachujących pałkami z pianki. Same schody bywają podstępnie podchwytliwe. Niektóre stopnie zapadają się lub są zastawione pułapkami, potęgując chaos. Uczestnicy, ubrani w jaskrawe kombinezony, nieuchronnie poślizgują się, przewracają i staczają po śliskiej powierzchni w slapstickowym spektaklu, często lądując w błotnistej kałuży lub na dmuchanej macie. Nieliczni, którzy dotrą na szczyt, zwykle po kilku upokarzających próbach, otrzymują komicznie mizerną nagrodę, co podkreśla absurdalny charakter programu, gdzie cierpienie służy czystej rozrywce. Silent Library to chaotyczny teleturniej, który przekształca cichą, stonowaną atmosferę biblioteki w surrealistyczną arenę absurdu, fizycznej wytrzymałości i ledwo powstrzymywanego śmiechu. Program powstał jako segment w show Gaki no Tsukai, a następnie został zaadaptowany międzynarodowo przez MTV. Jego zasady są proste. Sześciu uczestników, zazwyczaj komików lub celebrytów, zasiada przy bibliotecznym stole i musi wykonywać serię coraz bardziej dziwacznych, a często bolesnych zadań, zachowując przy tym absolutną ciszę.
Gdy którykolwiek z uczestników wybuchnie śmiechem, krzyknie z bólu lub nie wykona zadania, zostaje wyeliminowany lub cała grupa otrzymuje karę, często w postaci nieprzyjemnych lub upokarzających konsekwencji. Zadania losowane z talii kart wahają się od lekko niekomfortowych, np. wąchanie słoików z ostrymi, fermentowanymi potrawami, po skrajnie bolesne, np. porażenie prądem, trzymanie twarzy w pojemniku z żywymi owadami czy uderzenia gumowymi młotkami przez zamaskowanych napastników. Czarny humor programu polega na kontraście między desperackimi próbami zachowania ciszy a absurdalnym cierpieniem, które jest im zadawane, podczas gdy surowa bibliotekarka krąży w pobliżu, uciszając każdy wybuch. Japońska wersja, znana z braku ograniczeń, obejmowała zadania takie jak wkładanie haków do nosa, połykanie całych cytryn z solą, czy leżenie na łóżkach z gwoździ, podczas gdy na brzuchy uczestników spadały ciężarki. Adaptacja MTV podkręciła slapstickowe elementy, dodając rekwizyty jak gigantyczne wirujące pięści, wiadra z szlamem, a nawet żywe zwierzęta. Krytycy twierdzą, że program przesadził, stawiając szokujące efekty ponad bezpieczeństwo uczestników, którzy często wychodzili z nagrań posiniaczeni lub wręcz traumatyzowani, wszystko w imię komedii.